So Doctor Michael Brown is probably the most influential figure uh, in my personal life.
Doktor Michael Brown prawdopodobnie jest osobą, która w największym stopniu wpłynęła na moje osobiste życie z Bogiem.
I've listened to more hours of Doctor Brown teaching than all other teachers combined.
Myślę, że ilość godzin nauczań doktora Michaela Browna, które przesłuchałem, przewyższa zsumowaną ilość godzin przesłuchanych przeze mnie nauczeń wszystkich innych nauczycieli.
He, he taught us in Brownsville Revival School Ministries Bible College. He taught us that humility, service, and sacrifice are the genuine Christian life.
To on nauczał nas podczas przebudzenia w Brownsville. Uczył nas, że pokora, poświęcenie oraz służenie innym są tym, co tworzy prawdziwe chrześcijańskie życie.
He taught us that we must have more confidence in God's ability to lead than our ability to follow.
Mówił nam, że musimy bardziej ufać w Bożą zdolność prowadzenia nas, niż w naszą zdolność podążania za Nim.
He taught us to pray, Lord, my life, for the gospel, whatever it takes, may I live a life that makes sense in the light of eternity.
Nauczył nas modlić się modlitwą, która brzmi tak: Boże, niech moje życie ma sens w kontekście wieczności.
You know, Doctor Brown, I pulled the scripture for this time together, and it's, uh, Acts chapter twenty, verse twenty-four.
Doktorze Brown, chciałem rozpocząć od przeczytania fragmentu z Dziejów Apostolskich.
Luke quotes Paul saying, I do not consider my life of any account as dear to myself, so that I may finish my course in the ministry which I received from the Lord Jesus, to testify solemnly of the gospel of the grace of God.
Będę cytował z dwudziestego rozdziału, dwudziestego czwartego wersetu. Łukasz cytuje tutaj Pawła i mówi tak: Nie przywiązuję wagi do mojego życia, bylebym tylko dokonał biegu mego i służby, którą przyjąłem od Pana Jezusa, żeby składać świadectwo o Ewangelii łaski Bożej.
When, when I read this, I remember Hudson Taylor saying, the secret of an unsatisfied life lies too often in an unsurrendered will.
Gdy czytam ten fragment, przypomniają mi się słowa Hudsona Taylora. Powiedział, czy wiecie, co leży u źródeł życia, które jest nienasycone? U jego źródeł często leży nasza wola, która nie została poddana Bogu.
Would you talk to us for a minute about how important it is to lay everything at the feet of Jesus?
Czy mógłbyś przez chwilkę mówić o tym, jak ważne jest złożenie wszystkiego u stóp Jezusa?
It, it's, it's everything. It's the beginning. It's the end. It comes to this, Eric, and I'm so blessed to see God's ongoing work in your life these many years.
Złożenie wszystkiego u stóp Jezusa jest wszystkim. Jest początkiem i końcem.
But it comes to this very simply.
Tak cieszę się, że mogę przyglądać się temu, co Bóg robi przez twoje życie przez te wszystkie lata.
If the gospel is true, it's the only thing that makes sense. If, if the Bible is true, if God is really there, if he created us for his purposes, if we're going to be with him forever, and we're just passing through this world, then the only thing that makes sense is a life completely surrendered to him.
Sprowadza się to wszystko do pytań, na które musimy sobie odpowiedzieć. Czy Bóg jest prawdziwy? Czy Ewangelia jest prawdziwa? I czy Biblia jest prawdą? Jeśli odpowiadamy sobie na te pytania twierdząco, to jedyną sensowną reakcją na to jest oddanie swojego życia całkowicie Jemu.
Jesus didn't die simply so our sins would be forgiven.
Jezus nie umarł tylko po to, żeby nasze grzechy zostały nam przebaczone.
And he didn't die just to have our attendance at the church once a week.
Nie umarł też tylko po to, żebyśmy co niedzielę byli w kościele.
He died for us. Paul writes in First Corinthians six, you were bought with a price, you're not your own, therefore glorify God with your body.
On umarł za nas. Paweł pisze w pierwszym liście do Koryntian w szóstym rozdziale: nie należycie do siebie samych.
So we belong to him, heart, soul, mind, strength.
Została za was zapłacona cena. Dlatego uwielbiajcie Boga w waszym ciele.
He is our all in all. He is our life.
On jest dla nas wszystkim, jest naszym życiem.
And if you don't start with a life surrender to him, everything else is out of order.
Jeśli nie rozpoczniemy naszego życia z Nim od całkowitego poddania się Mu, to wszystko będzie nie po kolei.
You know, it's a different subject, but I heard from Derek Prince's grandson.
Poruszę teraz inny temat. Wnuk Derka Prince'a powiedział mi, że Derek bardzo często nauczał o Izraelu.
Derek Prince used to teach about Israel. And he said, Israel's like the first button on the shirt.
Mówił o nim w ten sposób.
And if you get that wrong, all the other buttons are wrong.
Izrael jest jak pierwszy guzik, który zapinasz, zapinając koszulę.
Well, let's apply it here.
Jeśli nieprawidłowo zapniesz pierwszy guzik, to nieprawidłowo zapniesz wszystkie inne.
If, if you have not laid everything at the feet of Jesus, if you're not starting there, then everything else is, is out of order.
Ja w tym kontekście chcę powiedzieć o poddaniu wszystkiego u stóp Jezusa Chrystusa.
It's out of order in eternity, in terms of our eternal perspective, and it's out of order in the here and now.
Jeśli nie rozpoczniesz od złożenia wszystkiego u Jego stóp, to nasze życie nie będzie uporządkowane we właściwy sposób.
First John two, Paul many times, don't love the world and the things that are in the world.
Pierwszy list Jana, drugi rozdział. Nie kochajcie świata ani rzeczy, które w nim są, ponieważ to, co jest na świecie, to pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha życia.
For the everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, pride of life, is not the Father, is of the world, and the world and its lust are passing away, but whoever does the will of God abides forever.
Te rzeczy nie są z Ojca, ale ze świata. I świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki.
So there are all these distractions like, like candy to a little kid, over here, over here.
Ten świat kusi nas i rozprasza różnymi rzeczami, tak jak obcy kusi dziecko cukierkiem.
And we get distracted and we give our heart, our soul, our passion, our emotion to things that are secondary.
Skupiamy się na rzeczach, które są drugorzędne i nie skupiamy się na tym, który jest najważniejszy.
And we miss out on the one that's, that's the most important of all. And it's not simply that Jesus died for us and therefore we live for him, but it's also he is everything.
Jest najważniejszy nie tylko dlatego, ponieważ za nas umarł. Nie żyjemy dla Niego tylko dlatego, ponieważ za nas umarł.
When you set your eyes on him and encounter his goodness, all you want to do is live for him and make him known.
On po prostu jest wszystkim. Gdy spotkasz się z Jego dobrocią, jedyne czego chcesz, to żyć dla Niego i mówić innym o nich.
And then if you're married, if you're single, if you're working a job, whatever you're doing, now it's all filtered him first.
Gdy spotykasz się z Jego dobrocią, nagle wszystko, co robisz, filtrujesz przez obraz Jego osoby.
And the reality is, in John fifteen, he says, without me, you do nothing.
Rzeczywistość jest taka, mówi o niej Ewangelia Jana, piętnasty rozdział. Beze mnie nic nie jesteście w stanie uczynić.
So if the gospel is true, if we're really hellbound sinners, destined to be destroyed, separated from God forever, God in his love sent his son to die for us that we could know him and make him known.
A więc jeśli Ewangelia jest prawdą, jeżeli bez Jezusa byliśmy skazani na piekło, zmierzaliśmy w kierunku wieczności, która była wiecznym oddzieleniem od Boga. Jeśli Bóg zesłał swojego Syna, aby nas od tego uratować i aby mówić o tym światu, to oznacza, że to przesłanie jest najważniejsze.
That's everything. That's where it starts. And, you know, it, it's almost like I, I get you a, a ticket for a sports event, the sports event of a lifetime.
Nie ma żadnego przesłania, które byłoby ważniejsze niż to.
You've always wanted to go to this, and tickets are impossible to get.
Wyobraź sobie, że zawsze marzyłeś o tym, aby udać się na jakiś ważny mecz.
And I, and I get you the ticket. It cost me an unbelievable amount of money to get there.
Jest on tak ważny w świecie sportu, że zdobycie na niego biletów jest praktycznie niemożliwe.
Fly you there. It's in a really difficult situation. Get you there.
Ja jakimś cudem kupuję ci te bilety.
And you spend your whole time in the lobby at one of the, the vendors, you know, getting food.
Zapłaciłem za nie niewyobrażalną ilość pieniędzy. Bukuję ci samolot, lecimy sobie razem na to wydarzenie.
What, what did you do? That's how we spend our lives, relatively speaking, on secondary pursuits and things that don't really matter.
Na miejscu okazuje się, że ty spędziłeś cały swój czas rozmawiając ze sprzedawcą, który stał przed stadionem. Tak właśnie często wygląda nasze życie.
So it's always good to ask yourself, does my life make sense in the light of eternity?
Spędzamy swój czas nad rzeczami, które tak naprawdę nie mają znaczenia lub są drugorzędne.
If what I believe is real, if the promises are real, if God is real, if Jesus is who he says he is, does my life make sense in the light of eternity?
Zadajcie sobie pytanie, czy to, w co wierzę, jest prawdą. Czy Boże obietnice są prawdą? Czy Jezus jest tym, kim mówi, że jest? I czy w związku z tym moje życie ma sens, gdy patrzy się na nie z perspektywy wieczności?
You know, another thing you used to teach us in Brownsville is that we must take our roots deep in prayer.
Pamiętam jeszcze, że w Brownsville nauczałeś nas, że musimy głęboko zakorzeniać się w rzeczywistości modlitwy.
I remember it's written in Colossians four two, I believe, devote yourselves to prayer.
Wydaje mi się, że w czwartym rozdziale listu do Kolosan, drugim wersecie jest napisane: poświęcajcie się modlitwie.
And you, you told us in the past, you said, the more you pray, the more you love to pray, and the more handicapped you feel without prayer.
Mówiłeś nam, że im więcej będziemy się modlić, tym bardziej będziemy modlitwę kochać i tym bardziej bez modlitwy będziemy czuć się bezradni.
And I also remember, uh, Samuel Chadwick taught Leonard Ravenhill that quote that he echoed many times, no man is greater than his prayer life.
Przypomina mi się teraz też ten wspaniały cytat, którego Samuel Chadwick nauczył Leonarda Ravenhilla. Z kolei ten często powtarzał ten cytat.
Could you just talk to us about two things?
Mówił, nie ma człowieka, który jest w stanie wznieść się ponad poziom swojego życia modlitewnego.
One, how important is it to take our roots deep in prayer?
Proszę powiedz nam, jak ważnym jest to, by
And two, how?
Yeah.
zakorzeniać się w modlitwie. I powiedz nam, jak to robić.
Well, it's, it's super important because that's, that's the flow of our life and, and the foundation of intimacy with God.
Z modlitwy wypływa nasze życie. Jest ona fundamentem naszej społeczności i bliskości z Bogiem.
That and the Word of God in our lives are, are the two foundations.
Modlitwa i Słowo Boże w naszym życiu są strumieniami, z których wypływa do nas Boże życie.
The streams of which our life flows and our, our character and service are, are built.
Na modlitwie i na Słowie Bożym budowany, kształtowany jest charakter oraz służba.
Samuel Chadwick also said the church always fails at the point of self-confidence. And, and for many of us, there is a subtle Self-confidence that I can basically do this on my own.
Samuel Chadwick powiedział również, Kościół często zawodzi w tym, że polega tak naprawdę na sobie. Często mamy w sobie takie trudno wyczuwalne odczucie, które mówi nam, że jesteśmy w stanie sobie poradzić, które mówi nam, jestem w stanie samemu wykonać Boże powołanie.
I can do God's work. I can, I can lead my family. I can make a seed and whatever I'm called to do on my own. And then I add in a little prayer for emergencies here and there to my, my quiet time or my daily devotion, without recognizing how deeply dependent we are on meeting with God.
Jestem w stanie sam zadbać o moją rodzinę. Potem do tej postawy dorzucamy trochę czasu modlitewnego. Nie zdajemy sobie jednak tak naprawdę, jak bardzo jesteśmy od Niego zależni.
And uh, I've taught generations of ministry students now that the greatest challenge you're gonna have as you go on doing ministry work is not fundraising, is not getting proper staff, is, is not learning how to preach or teach or things like that.
Nie rozumiemy, jak bardzo nasze życie zależy od tego, czy z Bogiem się spotykamy, czy nie. Nauczałem już kilka pokoleń chrześcijańskich usługujących i zawsze mówię im, największym wyzwaniem w służbie nie jest zbieranie środków ani funduszy, nie jest znalezienie właściwej ekipy czy zespołu.
Biggest challenge is gonna be maintaining a solid private life with God, because the more successful you are in what you're doing, the more demands are gonna be put on you, the more you can thrive on the adrenaline of running and doing stuff for God rather than being with Him.
Największym wyzwaniem w waszym życiu będzie utrzymanie solidnego i stałego fundamentu modlitwy i prywatnego życia z Bogiem. Mówię im, im bardziej wasza służba będzie wpływowa, tym więcej obowiązków będzie na was spadać. Będziecie mieli wtedy pokusę, aby funkcjonować w oparciu o adrenalinę, która wypływa z radości tego, że służymy Bogu i ta służba ma wpływ i się rozrasta.
And that's been my great challenge over the years, the adrenaline of ministry. The fact that I always feel so driven to write, to speak, to do this, to do that, because God wants first and foremost that I stop and be with Him, not primarily praying about things, although obviously it's part of what we do in prayer and intercession.
Stanowi to wyzwanie dla mnie w moim prywatnym życiu. Wpływ służby i jej rozrost łączy się z pewnego rodzaju adrenaliną. Zawsze mam wrażenie, że coś jeszcze można zrobić, coś napisać, z kimś się spotkać albo coś nagrać. Bóg przede wszystkim chce, żebyśmy z Nim byli. To jest najważniejsza rzecz, jakiej od nas chce. Nie zależy Mu przede wszystkim na tym, żebyśmy modlili się o różne rzeczy.
First and foremost, to be with Him. Here, look at it like this.
Przede wszystkim chce, żebyśmy byli z Nim.
I don't know if I've ever used this illustration, but, but think of your life in God being kind of like a solar panel, right?
Wyobraźmy sobie, że nasze życie z Bogiem jest jak panel fotowoltaiczny.
So the solar panel is just being, it's just drinking in sunlight, but it has to do that in order to, to transmit heat, electrical power, whatever it does.
Panel fotowoltaiczny ma jedno zadanie. Ma sobie być. Leży sobie zawieszony w jednym miejscu i w jednej pozycji. Jego jedyne zadanie to nasycanie się słońcem. Panel nasycony słońcem produkuje energię.
So in the same way, us being with God is kind of like the solar panel effect.
Dzieje się to automatycznie. Gdy jesteśmy z Bogiem, nasycamy się Nim tak, jak robi to panel fotowoltaiczny, który nasyca się słońcem.
We, we are being in His presence and therefore sensing His heart more, and, and therefore becoming more like Him.
Gdy jesteśmy w Jego obecności, odczuwamy to, co jest w Jego sercu. Stajemy się do Niego bardziej podobni.
And uh, if you look at it in the Gospel of Luke in particular, it tells us different times about Jesus praying that the other Gospels don't mention.
W kilku miejscach w Ewangelii Łukasza czytamy o Jezusie, który się modli. Nie znajdujemy tych fragmentów w innych Ewangeliach.
You know, the other Gospels mention Matthew, Mark, getting up early in the morning, or uh, excuse me, you know, praying at night, different things like that.
W Ewangelii Marka czy Mateusza czytamy o tym, że Jezus na przykład wstawał wcześnie rano, by się modlić. Przepraszam, mówią o tym, że na przykład modlił się przez całą noc.
But Luke gives us some extra glimpses into the prayer life of Jesus.
Łukasz daje nam dodatkowe spojrzenie na to, jak wyglądało życie modlitewne Jezusa.
You know, in the third chapter, as he's being baptized, he's praying.
W trzecim rozdziale Jezus jest chrzczony w rzece Jordan.
And that's when the Holy Spirit comes down like a dove, and the Father says, this is my son with whom I'm well pleased.
Czytamy tam, że modli się w trakcie tego wydarzenia.
Isn't, isn't that interesting? That significant moment in his life as he's about to step out into recognition and ministry.
Wtedy Duch Święty na niego zstępuje. Bóg mówi, że on jest jego umiłowanym synem.
What's he doing? He's, he's praying.
Co Jezus robi w tak istotnym momencie swojego życia?
When, when you get to the fourth chapter, of course, he's in the wilderness for forty days.
Modli się. W czwartym rozdziale widzimy Jezusa, który przez czterdzieści dni jest na pustyni.
Obviously, being with God. The fifth chapter tells us that great crowds came to follow him to be healed of their diseases.
Już w piątym rozdziale czytamy o tym, że mnóstwo ludu przychodziło do Niego, aby ich uzdrawiał.
That's why, that's why he's on this earth until he dies, to teach and preach and heal and set people free.
To miał robić do końca swoich dni na ziemi.
And just think of knowing if I leave this town, people are gonna still be deaf when I leave because I had to leave.
Miał uzdrawiać, głosić, uwalniać od demonów. Gdy opuszczał jakieś miasto, na pewno był świadom tego, że nie wszyscy zostali w nim uzdrowieni i nie wszyscy usłyszeli dobrą nowinę.
And they'll still be blind because I didn't And they still won't have heard the good news. And yet it Says in Luke five sixteen that he would withdraw to lonely places to pray.
Mimo tego czytamy w Ewangelii Łukasza, piątym rozdziale, szesnastym wersecie, że on udawał się na miejsca odludne, by się modlić.
John, John five, he says, I can only do what I see my Father doing.
W piątym rozdziale Ewangelii Jana czytamy, czy nie tylko to, co widzę, że mój ojciec czyni.
So he had to be with his Father. I mean, it's, it's devastating to read this and to think about it.
Musiał spędzać czas ze swoim ojcem.
In the ninth chapter, um, when we read about the Transfiguration, that he goes up on the mountain to pray.
W dziewiątym rozdziale czytamy o tym, co wydarzyło się na górze Przemienienia. Jest napisane, że też poszedł tam do góry, by się modlić.
Matthew and Mark didn't tell us that detail, but Luke does.
Mateusz i Marek nie mówią nam tego, ale Łukasz to robi.
He went up on the mountain to pray with his disciples. Hey, let's go pray.
Jezus mówi do swoich uczniów, słuchajcie, chodźcie na tą górę, aby się modlić.
Think of that. You know, the eleventh chapter, he gives a, a parable about, about persistence and, and, and about importunity in, in prayer.
W jedenastym rozdziale dzieli się przypowieścią, której przesłaniem jest bycie nieugiętym w modlitwie i nieodpuszczanie.
And then, of course, in Luke, the eighteenth chapter, the, the parable of the persistent widow.
W osiemnastym rozdziale mówi przypowieść o wdowie, która nie ustawała w przedstawianiu swojej prośby.
You know, so he's teaching about prayer and the importance of prayer. And, and then uh, later in Luke, his, his as he's in the Garden of Gethsemane, his, his blood is like drops of blood in the midst of this intense praying.
Dalej czytamy o tym, co działo się w ogrodzie Getsemane. Czytamy, że pocił się kroplami krwi. Działo się to wszystko w czasie jego modlitwy, która była naprawdę intensywna.
I mean, there are a lot of glimpses to the prayer life of Jesus here that, that indicates us that he lived a life of prayer.
Łukasz bardzo dużo mówi nam o życiu modlitewnym Jezusa. Bez cienia wątpliwości widzimy, że Jezus żył życiem modlitwy.
You just had to think, okay, if, if it was essential for the Son of God, perfect Son of God, to pray, what makes me think I can just kind of run on fumes?
Jeżeli modlitwa była niezbędna w życiu Syna Bożego, w życiu doskonałego Syna Bożego, to jakim prawem mi się wydaje, że ja mogę po prostu jakoś sobie funkcjonować na oparach?
What makes me think just because I have a gift or an anointing that I can just make it without him?
Dlaczego uważam, że dam sobie radę, funkcjonując jedynie w oparciu o dar czy namaszczenie?
Again, he says, without me, you can do nothing.
Jezus mówi, beze mnie niczego nie możecie uczynić.
Uh, and, and I've often challenged myself with the Ravenhill quote that no man is greater than his prayer life.
Często rzucałem sobie wyzwanie, przypominając sobie ten cytat Leonarda Ravenhilla.
I said, okay, God's measuring.
Żaden człowiek nie jest większy niż jego życie modlitewne.
What, what's he looking at? And I don't mean it in a legalistic way that he's keeping a diary every day.
I wiecie, tutaj nie chodzi o to, byśmy przykładali do siebie jakąś legalistyczną linijkę.
Are you pray enough? Are you this enough?
Bóg nie patrzy na nas i nie myśli sobie, no dzisiaj modliłeś się wystarczająco, ale wczoraj to było kiepsko.
But in terms of what really matters, you know, if you think as a husband and father, you've had to learn what's most important to your wife and what's most important to your kids.
Pomyślcie o modlitwie w kontekście tego, co naprawdę ma znaczenie. Jako mąż i jako ojciec musiałeś nauczyć się tego, co jest najważniejsze dla twojej żony, czy co jest najważniejsze dla twoich dzieci.
And maybe you're bringing home flowers every single day and then spend the whole night watching sports and playing video games. And your wife says, I don't care about the flowers.
Być może codziennie przynosiłeś swojej żonie kwiaty, a potem siadałeś i oglądałeś przez cały wieczór jakiś mecz.
I want you. I want your attention. So it's the same with God. What's most important to him?
Żona w końcu ci powiedziała, nie chcę tych kwiatów, chcę ciebie, chcę twojej uwagi.
What's most necessary for us?
W tym samym kontekście myślmy o modlitwie.
And the question asked is, is who are we really?
Pomyślmy, co jest najważniejsze dla nas w kontekście naszej relacji z Bogiem.
Not the public persona. I mean, we've seen enough scandals recently.
Zadaj sobie też pytanie, kim naprawdę jesteś.
Not the public persona, but who are you really in private?
Nie myśl o sobie w kategoriach osoby publicznej.
I think of prayer as the roots of a tree.
Pomyśl sobie o tym, kim jesteś naprawdę w swoim życiu prywatnym.
Here's a giant oak tree, and it withstands a hurricane.
Modlitwa to korzenie drzewa.
But that's just because the tree is so strong, but because the roots are so strong.
Mocne korzenie drzewa sprawiają, że ostoi się ono w czasie burzy.
How deep are our roots in God?
O sile drzewa stanowią jego korzenie.
How deep am I in God?
Zadaj sobie pytanie, jak głębokie są moje korzenie w Bogu?
So what do we do to put down deeper roots?
Jak głęboko sięgają moje korzenie modlitwy?
Well, we, we have to make serious choices.
Aby zapuścić głębiej korzenie w modlitwie, musimy podjąć pewne bardzo znaczące wybory.
On the one hand, you may be in a situation where your prayer life is so miserable that you just have to start taking baby steps.
Być może twoje życie modlitewne jest w fatalnym stanie, być może nawet nie istnieje.
W takiej sytuacji zalecam metodę małych kroków.
Because if, if you go for it like some radical way, you'll last for a day or two and then fall back.
Gdy rzucisz się na nie wiadomo co, będzie to trwało przez jeden, może dwa dni, a potem wrócisz do swojego poprzedniego stylu funkcjonowania.
So you may just have to take baby steps. James, James, the fourth chapter, if you draw near to God, he'll draw near to us.
W Jakuba jest napisane, że gdy przybliżymy się do Boga, On przybliży się do nas.
So in, in that context, okay, I'm not praying at all.
Mówisz więc sobie, no dobrze, zupełnie się nie modlę.
So I start praying five minutes a day. I'll start praying ten minutes.
Zacznę więc się modlić pięć minut dziennie.
If I'm praying ten minutes, I'll pray fifteen minutes.
Gdy już będę modlił się pięć minut, zacznę modlić się piętnaście minut.
And I'm gonna set aside a specific time and get with him.
Potem zacznę wyznaczać sobie określony czas, w którym będę się z Nim spotykał.
But, but what I found, I had to do that once in my life in, in the uh, in nineteen eighty-two, when God convicted me that I had left my first love.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku Bóg przekonał mnie, że opuściłem swoją pierwszą miłość.
I was finishing up my P H D work, active in different types of humanitarian compassionate ministry, different things we were doing, but I really left my first love.
Kończyłem wtedy swój doktorat. Byłem zaangażowany w różne służby humanitarne.
And when God convicted me, I thought, okay, I, I want this to, to be long-term.
Naprawdę opuściłem wtedy swoją pierwszą miłość. Gdy Bóg mnie o tym przekonał, pomyślałem sobie, no dobrze, chcę, żeby to się zmieniło, ale chcę, żeby ta zmiana była trwała.
I've got to turn in the right direction, turn in the right direction, turn in the right direction. And then the fire fell and transformed me.
Mówiłem Bogu, że chcę tej zmiany, chcę tej zmiany i chcę tej zmiany.
But otherwise, what I found necessary is over the years to make radical choices and to break away.
I w końcu Boży ogień zstąpił na mnie i ta zmiana nastąpiła. Takie wydarzenie w moim życiu miało miejsce tylko raz.
So, for example, if it's a matter of changing your schedule and just, okay, I'm staying in my room tonight and I'm, I'm turning off everything, radio, T V, cell phone, and I'm getting on my face and I'm crying out to God for breakthrough, and I'm not getting off my face until that breakthrough.
Oprócz takich przeżyć, uważam, że potrzebujemy radykalnych decyzji. Jeśli czujesz, że potrzebujesz zmiany, zamknij się w swoim pokoju wieczorem. Wyłącz wszystko, telewizor, radio, telefon i zacznij wołać do Boga o przełom w swoim życiu.
You say, well, I spent four hours, nothing happened.
Wołaj tak długo, aż coś się wydarzy.
I got tired of myself. Okay, do it again the next day.
Powiesz mi, modliłem się przez cztery godziny, a potem zasnąłem i nic się nie wydarzyło.
You know, that, that you make those steps. If, if we can schedule time to get alone, sometimes, you know, we make all kinds of family decisions.
Dobrze, zrób to samo następnego dnia. W życiu rodzinnym takie decyzje wiążą się z planowaniem czasu.
Hey, can we schedule this?
Możesz powiedzieć swojej żonie, słuchaj, ja zajmę się dziećmi na cały dzień, ale chcę, żebyś spotkała się z Bogiem.
Your wife needs time. Okay, let's clear a day. I'm gonna take care of the kids just so you can get to God. Uh, I've had to go away.
Chcę, żebyś się modliła w tym czasie.
I hadn't done it in years for a protracted period of time, but early December, uh, instead of vacation for our family or anything like that, just went away for eight days just to get with God.
Nie robiłem tego dawno, ale poprzedniego roku, na początku grudnia, zamiast pojechać na wakacje, nie pojechałem nigdzie z moją rodziną. Wyjechałem na osiem dni, by być sam na sam z Bogiem.
Eric, the amazing thing was, was immediately.
Erik, wiesz, co było w tym niesamowitego?
I remember the first night alone, just o-, uh, overwhelmed, weeping because of his goodness.
Spotkałem się z Nim od razu. Pamiętam, że już pierwszego wieczora płakałem, ponieważ byłem tak przytłoczony Jego dobrocią.
It's just the reality of God so strong. He's, he's eager to meet with us.
Bóg czeka na to, by się z nami spotykać.
He desires to spend time with us.
On pragnie, by spędzać z nami czas, a więc musimy podejmować takie radykalne decyzje.
And so we have to make those decisions that I'm gonna put God first.
Te decyzje charakteryzuje to, że stawiają Boga znowu na pierwszym miejscu.
And then you have to look, okay, what's getting in the way? Is it just flesh or discipline?
Przyjrzyj się, co stoi ci na drodze do podjęcia tych decyzji.
Is, is it distraction from busyness and emails and texts or watching sports or some other distraction, you know, whatever the distraction might be in our lives?
Czy są to rozproszenia, czy jest to twoje ciało, czy jesteś zajęty es em esami, e-mailami albo oglądaniem meczy? Przyjrzyj się temu, co rozprasza cię w twoim życiu.
Look at it. Be honest. Be ruthless.
Bądź ze sobą szczery.
And if something's an idol in your life, cast that thing down in Jesus' name.
Bądź też bezwzględny. Jeśli zobaczysz bożka w swoim życiu, zlokalizuj go i zburz go w imieniu Jezusa.
And again, God wants to spend time with us. And I know over the years that there have been times when I've, I've gotten away for, for days to be with the Lord, and I thought, well, the first thing he's gonna do is rebuke me because I haven't been diligent enough in seeking his face in private, or I haven't been opening my heart, you know, enough in prayer.
Bóg chce spędzać z nami czas. Kilka razy w swoim życiu organizowałem sobie taki czas, w którym przez kilka dni szukałem Pana. Przed tym czasem zawsze myślałem sobie, że Pan najpierw zgani mnie za to, że niewystarczająco szukałem Jego twarzy, że nie otwierałem przed Nim wystarczająco swojego serca w modlitwie.
And he thought he rebuked me the first day.
Zamiast tego za każdym razem wylewał na mnie swoją miłość i mówił, dobrze jest z Tobą być.
Instead, he just poured out love. It's good to be with you. It's good to be with you. I, I rebuked myself enough. You don't need to in, in those settings.
Wystarczająco się ganiłem za to, że nie szukałem Jego twarzy.
So make a determination and then make it a lifestyle.
On już nie musiał. Także podejmij decyzję, która wynika z Twojego zdeterminowania, a następnie zamień ją w styl życia.
And when you see something It's just like if you used to be overweight and you weigh yourself every day.
Następnie sprawdzaj siebie co jakiś czas.
It's like, uh, okay, gotta be careful here.
Jeżeli miałeś problemy z nadwagą, co jakiś czas musisz wchodzić na wagę i sprawdzać, czy nie musisz znowu zacząć uważać na to, jak się odżywiasz.
Do things so there are checks in your life. Okay, I'm neglecting my prayer time.
Co jakiś czas musisz sobie spojrzeć głęboko w oczy i powiedzieć: dobrze, nie wstaję już wcześniej i nie szukam Jego twarzy.
All right. I, I, that time I used to get up early. I'm not doing that. Or the time I'd sleep late, I'm not doing that. And, and then you quickly get back on track and then develop it as a lifestyle.
Nie szukam Jego twarzy wieczorami. Następnie szybko wróć na właściwe tory.
And when you do, it really is true.
Dojdź do miejsca, w którym trudno ci będzie cokolwiek dla Boga robić, zanim się z Nim nie spotkasz.
You have a hard time trying to do anything without really meeting with God. You feel kind of naked spiritually.
Dojdź do miejsca zdrowej zależności od Niego.
It's, it's a healthy dependence now. It is spiritual reality.
Jest ona rzeczywistością ducha.
Wow, that's incredible.
To, co powiedziałeś, jest niesamowite.
I know in both of your last answers, you said a lot to the viewers.
Wiem, że w obu z Twoich odpowiedzi było naprawdę wiele treści.
If I could just ask you to look into the camera.
Teraz chciałbym, żebyś spojrzał prosto w kamerę.
We have wives watching this, women, mothers, uh, you know, blue collar workers.
Widzisz, oglądają nas też kobiety, matki, żony.
We have people digging ditches.
Oglądają nas też pracownicy fizyczni.
We have all kinds of people that watch this channel.
Ci, którzy pracują na budowach, kopią rowy.
Will you just look into the eyes of the people watching and speak to them from the heart?
Naprawdę bardzo różni ludzie oglądają ten kanał. Proszę, żebyś spojrzał w oczy tym, którzy oglądają ten kanał i przemów prosto do ich serca.
Sure. God wants your heart, and that's what he's looking at.
Bóg chce twojego serca.
When he has your heart, you can have it twenty-four seven.
Tego szuka i tego pragnie. Gdy Bóg ma twoje serce, to ma je dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Here, think of this. Have you ever been in a stressful situation? You're under terrible pressure, maybe financial pressure, maybe a loved one is sick, maybe a relationship is falling apart.
Przypomnij sobie sytuację, w której byłeś pod ogromną presją. Być może była to presja finansowa. Może twoja ukochana osoba była chora. Może bliska tobie relacja się rozpadała.
You carry that all the time.
Pamiętasz, że myślałeś o tej sytuacji cały czas.
You can get an ulcer from worrying while you're digging a ditch, while you're changing diapers, while you're training for athletic competition, while you're getting ready to preach behind a pulpit.
Można dostać wrzody od zamartwiania się cały czas. I nie idzie uciec od martwienia się w pracy. Możesz się martwić nawet gdy głosisz i stoisz za pulpitem.
I remember one gentleman was talking about you can worry twenty-four seven.
Pamiętam, że kiedyś ktoś powiedział: wiemy, jak to jest martwić się dwadzieścia cztery godziny na dobę.
He said, why don't we worry the word? In, in other words, yes, it's important to do certain things and be with God, as we've been talking about that.
Dlaczego więc nie martwimy się słowem, martwimy w cudzysłowie, skoro tak dobrze nam to wychodzi?
Lay your life before him.
Być może jesteś matką, która ma trójkę cały czas latających po domu dzieci i zastanawiasz się, jak ja mam sobie organizować czas, w którym jestem sama na sam z Bogiem.
But you can be thinking, well, how do I do that? How am I just gonna get caught up with working when I got three little ones running around screaming and this one crying and the other one's sick and I'm homeschooling two older and I got five, you know, how am I, oh, just wonderful Jesus is meeting with God.
Jedno krzyczy, drugie jest chore, trzecie bije pierwsze, a ponadto jeszcze uczę je wszystkie w domu.
How am I, how am I gonna do that?
Jak w takich okolicznościach mam spędzać czas z Jezusem?
Or someone say, you know, you know, my job, tremendous mental pressure on me and very, very challenging.
Być może jesteś osobą, której praca niesie ze sobą ogromną presję.
And it's the condition of the heart that God is looking at.
Jest niesamowicie wymagająca. Widzisz, Bóg patrzy na stan twojego serca.
Here, look at it the positive way. When you're in love, right?
Bóg chce twojego serca.
You just, no matter what you do the whole day, you just think about that person.
Widzisz, gdy jesteś zakochany czy zakochana, nie masz problemu z myśleniem o osobie, którą kochasz.
I get to call for three minutes during lunch break, you know, or we're gonna have dinner together, or whatever.
Myślisz sobie, zadzwonię do niej chociaż na trzy minuty. Pójdziemy razem na obiad.
You're just thinking about it all the time.
Myślisz o tych rzeczach, robiąc wszystkie inne obowiązki.
You're counting the days for your wedding or whatever it is. It's, there can be a love and a passion that's so real that, that you're loving God all the time, that he's in your heart, that he's in your mind, in the midst of everything that you're doing.
Odliczasz dni do ślubu. Właśnie tego rodzaju miłość i pasja, która jest tak rzeczywista, może być między tobą a twoim Bogiem. Pośrodku wszystkich rzeczy, w które jesteś zaangażowany i które robisz, Bóg chce twojego serca.
It's the heart that he wants. And when our hearts are cold, anything we do is gonna be spiritually distant.
Gdy nasze serca są zimne, będziemy się czuli, że duchowo jesteśmy daleko od Niego.
But when our hearts are warm, when our hearts are burning, then he's, he's our all in all.
Gdy nasze serca są gorące i gdy nasze serca płoną, wtedy On staje się naszym wszystkim.
You know, I'm, I'm thinking back to the fellow that came down to visit during the Brownsville We had known him since he was a little boy, and he had really lost his way.
Jest wszystkim we wszystkim. Przypomniał mi się teraz chłopak, który nawrócił się w czasie przebudzenia w Brownsville. Znamy go, odkąd był małym chłopcem. W którymś momencie swojego życia naprawdę się pogubił.
He had got completely caught up in the world, and he was a, he was a tall, striking-looking guy, you know, really get attention.
Całkowicie pochłonął go ten świat. To był wysoki, młody, przystojny mężczyzna.
And he, he was very lost.
Zwracał na siebie uwagę swoim wyglądem.
And I remember he went to some convenience store.
Był bardzo zgubiony.
We were on our way to a service in the Brownsville Revival.
Pamiętam, że zanim udał się na spotkanie przebudzeniowe, wstąpił do sklepu spożywczego.
He went into the store to get something, came out, went to the service, and he met with God there, and he was transformed.
Na spotkaniu nawrócił się i spotkał się z Bogiem. Jego życie uległo całkowitej przemianie.
And, and you could, you could literally see the transformation in his life.
Tę przemianę widać było po jego twarzy.
Just a matter of days later, we went back.
Kilka dni później poszedł do tego samego sklepu spożywczego, do którego poszedł wcześniej.
He had run into the same convenience store to get something. Maybe I was giving gas. He ran in there.
Okazało się, że za ladą była ta sama ekspedientka, co za pierwszym razem.
He came out, and he said, the other lady said, "What happened to you?"
Gdy go zobaczyła, od razu powiedziała: a tobie co się stało?
She could, she could see the difference because he was changed from the inside out.
Widziała tę przemianę, która w nim nastąpiła.
And, and that's what I really want to ask you.
I właśnie to pytanie chcę wam dzisiaj zadać.
Does God have your heart?
Czy Bóg ma twoje serce?
Are, are you passionate about him?
Czy masz do Niego pasję w swoim sercu?
And, and please hear me. I'm not saying this to condemn you, but to analyze, because I've got the cure.
Chcę, żebyś wiedział, nie mówię tego po to, żeby cię potępić. Chcę tylko, żebyś zweryfikował miejsce, w którym jesteś.
The cure. Has your heart grown cold?
Zastanów się, czy twoje serce stało się zimne.
Have you left your first love?
Czy opuściłeś swoją pierwszą miłość?
Does God really have central place in your heart? Do you find yourself just during the day telling Jesus how much you love him, or is that kind of a foreign thought?
Czy Bóg ma główne i centralne miejsce w twoim życiu? Czy mówisz Jezusowi przez cały dzień, jak bardzo Go kochasz? Czy myśl o tym wydaje ci się absolutnie odległa?
How much is there just spontaneous praise? How, how much communion is there from the inside with him?
Czy w ciągu dnia czasem spontanicznie zaczynasz Go wielbić, ponieważ twoje serce jest przepełnione wdzięcznością?
And sometimes we lose track of it because it's not like getting on the scale physically.
Widzicie, nie ma wagi, która naocznie pokaże nam, w jakim miejscu jesteśmy z Bogiem.
We can deceive ourselves. We can forget what we used to have and who we used to be.
I dlatego łatwo nam czasem zapomnieć, w jakim miejscu nasze serce kiedyś było.
That's why Jesus says to the Ephesian church in Revelation two, remember the height from which you fall.
Jezus mówi do kościoła w Efezie: przypomnijcie sobie wysokości, z których spadliście.
Sometimes I've had to go back to old journal entries and, and read. It's like, wow, it's a different place than with God that I am now.
Czasem wracam do moich starych pamiętników. Czytając je, myślę sobie, wtedy byłem w innym miejscu niż miejsce, w którym jestem teraz z Bogiem.
I've, I've read chapters of old books of mine where I was gripped with passion to see, does that convict me?
Czasem czytam książki, które napisałem dawno temu, o których wiem, że napisałem je w miejscu, w którym pasja absolutnie wypełniała moje serce.
Or is that where my heart is? So sometimes we're, we're unable to measure because our measuring stick is adjustable when it comes to ourselves.
I sprawdzam siebie, czy to, co czytam, mnie porusza.
The bottom line is this: God wants your heart.
Bóg chce twojego serca.
And if your heart's growing cold, you're becoming indifferent.
Jeśli twoje serce jest zimne, jeżeli stajesz się obojętny, może zostałeś zraniony.
Maybe, maybe you've been hurt. Maybe you've been through something really terrible. Maybe you were someone's victim of some, some professing Christian leader.
Może przeszedłeś przez coś naprawdę trudnego. Być może jesteś ofiarą tego, co zrobił ci jakiś znany lider chrześcijański.
Maybe you've been through church splits. Maybe you had a spouse leave you. Maybe your child of yours you prayed for wasn't healed, and you lost your own child.
Może opuścił cię współmałżonek. Może twoje dziecko, które się modliłeś, nie zostało uzdrowione.
Where was God?
Twoje własne dziecko umarło i ty zastanawiasz się od tego czasu, gdzie jest Bóg.
And, and you haven't backslidden, but you're just not who you used to be. Or maybe you really messed up in sin.
Nie odwróciłeś się od Niego, ale nie znajdujesz odpowiedzi na to pytanie.
You feel like you can't look yourself in the mirror. Whatever it is, God wants to touch your heart afresh today.
Bez względu na to, w jakim miejscu jesteś, Bóg chce dzisiaj w świeży sposób dotknąć twojego serca.
And out of that burning heart, if you sin, ask forgiveness. Jesus paid for it at the cross fully and entirely.
Gdy dotknie twojego serca, poproś Go o przebaczenie.
If you go to him and say, Lord, wash me, cleanse me.
Jezus całkowicie zapłacił za twoje grzechy.
If you confess where you've drifted, you say, God, I don't, I don't even know what happened.
Powiedz Mu: Panie, oczyść mnie. Wyznaj Mu, że zdryfowałeś.
I'm just not who I used to be. I need your help.
Powiedz: Panie, nie wiem nawet, co się stało. Nie jestem tą osobą, którą byłem wcześniej.
God gives grace to the humble.
Bóg daje łaskę pokornym.
It says in Isaiah fifty-seven fifteen that the high and lofty one who inhabits the trench also dwells with one broken and contrite in spirit.
W pięćdziesiątym siódmym rozdziale Księgi Izajasza jest napisane: Króluje na wysokim i świętym miejscu, lecz jestem też z tym, który jest skruszony i pokorny duchem.
And just three minutes, God bless you. I need you.
Powiedz mu: Boże, potrzebuję Cię.
You can do that while changing diapers. You can do that while digging ditches.
Możesz mu to powiedzieć, gdy zmieniasz pieluchy, gdy kopiesz rowy.
You can do that while commuting. You can, you can do that in between counseling sessions because you're counseling.
Możesz to robić między sesjami poradniczymi.
God, I need you, God.
Zawsze możesz mu mówić: Boże, potrzebuję Cię.
I want you ignite my, ignite the fire in my heart.
Pragnę Ciebie. Rozpal ogień w moim sercu.
Do it.
Gdy będziesz go o to prosił, On to zrobi.
And then as he does it, don't despise it. Don't take it for granted.
Następnie, gdy On to zrobi, nie traktuj tego lekko.
Pursue him back. Before you know it, you'll be burning for God in ways you never were before.
Szukaj Go. Po czasie okaże się, że będziesz płonął dla Niego tak, jak nigdy w życiu wcześniej nie płonąłeś.
So may God light a fresh fire in your heart.
Niech Bóg rozpali nowy ogień w twoim sercu.
May God reveal if you've strayed, if you've left your first love, if you've backslidden, if you've compromised, if you've lost hope, if you've lost sight of calling because of failure, may God reignite your heart.
Jeśli odeszłeś gdzieś na bok, jeśli zostawiłeś swoją pierwszą miłość, niech Bóg ci to objawi. Jeśli straciłeś nadzieję, jeśli nie widzisz już swojego powołania, niech Bóg na nowo rozpali twoje serce.
May he put hope back within you, the reality of God to flood your life so that you can enjoy him and bear much fruit to God in any glory.
Niech włoży w ciebie z powrotem nadzieję. Niech rzeczywistość tego, kim jest Bóg, wypełni twoje życie, tak abyś mógł się Nim cieszyć i abyś mógł wydawać wiele owocu.
May Jesus be glorified to the full in your life.
Niech Jezus w pełni zostanie uwielbiony przez twoje życie.
That was incredible.
To było niesamowite. Nie wiem, czy da się obejrzeć to wideo, nie odczuwając Bożej obecności i przekonania Ducha Świętego.
I don't know how someone could watch that and not feel the, the presence of the Lord and the conviction of the Lord. I just wanna say thank you so much, Doc, for coming on and just who you've been to me in my own personal life.
Bardzo chcę Ci podziękować, doktorze Brown. Dziękuję Ci za to, kim byłeś dla mnie w moim osobistym życiu.
I, I wouldn't be where I am today had I not had your ministry of the word coming into my life, uh, on a constant basis.
Gdyby Twoja służba słowa nie była obecna w moim życiu, nie byłbym dzisiaj w tym miejscu, w którym jestem.
So I love you and thank you so much for, for coming on.
Bardzo Ci dziękuję. Dziękuję Ci za tę rozmowę.